Siema, z Puchatek, a to drugi odcinek z SCP The Endurance. Możecie słyszeć brata w tle, ale to tam nieważne. Nagrywam ten odcinek tego samego dnia co pierwszy, więc no, teraz widzę, że pierwszy będzie dopiero za 38 minut. Kozak. To przetwarzanie YouTube jest naprawdę dobre. Dobra, noc druga, spróbujmy. Teraz coś się będzie działo, w końcu zobaczymy jakieś SCP. <coughs> Jeszcze w sumie co nagram noc drugą teraz i jeszcze chyba jak jadę? Dobra, nie. Nagram sobie noc drugą. Co to jest? Noc drugą i nagram jeszcze odcinek z Glitch Attraction. I będzie git. To mi zżera energię, no tak. Dobra. Odpalamy to, wpisujemy hasło i let's go, tak? Tak mam zaczynać tą grę, rozumiem. No, dawać. TC, wykrzyknik, to jest O? O6. Enter. Wykryto uprawnienia poziomu drugiego, dobra. Wystąpił błąd? Ej, jak ja mam O, dobra. I teraz tak. Jest coś! Tu coś jest. Jak działa? To jest ten jakiś cichy, to pamiętam. Że nie można na niego się gapić, bo wtedy będzie problem. A tak to na razie są te dwa z tego co Zamykaj to. Coś tam jest! Ty widzicie te oczka? Dobra, wentylacja. O, a co ja mam z tym zrobić? Co? O co tu chodzi? Zabił mnie ten SCP, ja wiem, jaki to jest, tylko nie pamiętam nazwy jego. I co ja mam tu zrobić? Okej, ej, to ciekawe jest. O kuźwa, wy sobie jaja robicie. Że ja mam potem przeskoczyć teraz na drugą stronę. No, może być... Oj, ciężko. Ale jakie zajebiste. Ja myślałem, że oni mnie już zabiją. A nie takie coś. Cześć? Tylko nie rozumiem, czego ja mam szukać tutaj? Żeby wrócić? Portalu? Czy co? Mogę kucnąć? C? Ctrl? Nie. Nic tu nie ma. Czy ja tu po prostu już umieram, czy coś? <clears throat> Dostałem tego czarnego na start, nie no, zajebiście. I teraz, a, na górę chyba.
Pyk, pyk, pyk i pyk. Okej. Tu na górze, na górę cały czas? Cześć, mordko. I teraz co? Tam. Rozumiem. Tu jest jakiś chłop też. Jocie. Tu nic. Mam się dostać do tego portalu, rozumiem, tak? Ale to tak... Jak? Bo że tu coś jest. Żebym nie spędził tu całego odcinka. Najwyżej spadnę, zobaczymy, co się stanie. Nie, tu nic nie ma. To mogę wejść jakoś? Chyba mogę, jak ten... Może nie powinienem tu skakać. Nie wiem. Dobra, przejdźmy se tam. Pyk, pyk, o kurde. Oj, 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 no i spadłem. Game over. Przed tobą czas zgonu usunięto. Aha. Ja nie wierzę. Dobra, kontynuuj jeszcze raz. Ale jak ja mam... Spróbuj wszystkiego, co popadnie. Może znajdziesz coś przydatnego, zanim zrobi się niefajnie. Aha, dobra porada. Nie wiem, spróbuję zamknąć... Zasilanie mu ten. Spróbuję wyłączyć. Może to coś pomoże, bo tu nic nie mogę kliknąć. Nie, dobra, wpisujemy. Dawać, dawać hasło. Duże N, małpa, M3C. Dobra, to się uruchamia, to też. Co to? To jest żart. <laughs> No co? Piąta minuta, już zdążyłem zdechnąć dwa razy. <laughs> Dobra, to nie będzie łatwa gra. Jak on mi wszedł tak szybko? Czy ja mam na niego... Nie, ja muszę na niego nie patrzeć. Czyli maskę bym musiał założyć. Dobra. Włączamy to. Nie wiem, zamknę te drzwi. Mogę tę wentylację zamknąć? Nie. Nic nie mogę z tym zrobić. Krzyknik M, duże M, to chyba jest Y, duże Y, duże Y, D. Dobra. No i co? Maskę założę. Nie, no jest tu nadal. Co ja mam zrobić? Tak w masce się cały czas? Aż on se pójdzie? Nie wiem.
Jak ja mam przed nim... Ja... Dobra, zamknę teraz drzwi. Zobaczymy, czy da radę. Kontynuuj. 32 minuty, jeszcze raz to się wrzuci. Ja nie wierzę. Jeszcze zdążę jakąś miniaturkę ogarnąć może. Dobra. Jeśli coś wygląda podejrzanie, to prawdopodobnie... I teraz tak, to, to i to. <clears throat> Ja nie wiem, skąd to idzie, to jest problem. Nie, no nie ma go jeszcze. Dobra. Hashtag I C O J. I będę tu cały czas patrzył. Nie ma go. Mam napisane wszystko, dobra. No jest tu nadal. Nie ma go! Co ja zrobiłem? Kamery! Nie wolno wykonywać żadnych zdjęć, materiałów filmowych ani audio dotyczących dobra. Ja bym to musiał to przeczytać na spokojnie, mogę? Nie posiadam masy mięśniowej, wstęp analiza. Jeśli ktoś spojrzy na twarz, niezależnie od tego, czy ktoś... Zobaczmy se kamery. No nie, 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 wyłączam się. Ale to i tak nie bierze. Nie rozumiem. Dobra, i jestem znowu tu. I to jest ten portal, do którego... Nie, albo stąd wyszedłem? Tam nic na górze nie... To jest inny teraz obszar kompletnie. Czy nie? Nie, bo nie wrócę stąd. Muszę się... Dobra, nie wiem. Tu! To jest to? Wrócę? Wrócę czy nie wrócę? Tak, wróciłem! Dobra, ogarnięte. Ogarnięte. Czyli dobra, jak ten czarny się pojawi, to po prostu muszę znaleźć portal. Okej, okej. Hasło muszę na nowo? Tak. Hasło I, C, J. Dobra. Okej, ale to mi resetuje czas, rozumiem, tak? Kuźwa, no i energię też. A czemu tak mi dużo zużywa tego? Okej, kamery, zobacz. O, nie patrzę się na niego. Coś się ruszyło tu.
Tu muszę też tego patrzeć. Dobra. Na razie ogarnięte raczej. Co to jest? Przepraszam, gdzie on jest? Co to jest za chłop? Nie kojarzę, żeby był taki... Wynocha. Tu jest ten. Ja tylko boję się, jak on może blisko podejść. Dobra, zamknę te drzwi na razie. Wentylację mogę wyłączyć tu. Kuźwa, znowu? Jak ja mam się tego pozbyć? Maska? Słyszę to. Nie ma go! Dobra, maskę musiałem włączyć. To zamknę. To też maska? Czy... Nie wiem. Czy coś stoi? Nie, a jeszcze mam latarkę! Coś jest w wentach. To wiem. Tylko co? Aha! Z każdą czas zgonu 3:03 AM. Aha. O kurde, jać, ale to będzie skomplikowane. Ta druga noc mnie doprowadzi do szału. Z każdą sekundą, gdy go nie obserwujesz, on wciąż się zbliża. A. Wiecie co? Dajcie mi chwilę, ja sobie spauzuję nagranie i sobie przeczytam, co robią poszczególne SCP, bo chyba tu będzie napisane. Tak, tu będzie napisane to. Uno momento. Dobra. Ogarnięte <clears throat> te napisy wszystkie. I teraz tak, dobra, odpalamy to C. Ten tu muszę czekać po prostu i jak będzie w kontakcie jakimś SCP 8601, to wtedy jest agresywny, czy coś takiego. To na tą latarkę, na tego czarnego muszę po prostu portal wejść. Dobra. I na 096 to na trochę się W, to jest 8, to jest S. No pisz WWS R1. Nie, to hasło, to jest R1. Nie, co to jest? To jest 8? WW 8 R1? Tak. O, i muszę to. Dobra. Ten ogarnięty. Teraz tak, kamery i idziemy patrzeć na tego. <laughs> Tego obserwujemy cały czas. To możemy w sumie wyłączyć. Kurde, tylko najgorsze, że patrzę się teraz na te drzwi, nie? Dobra.
Okej. Ten tu jest cały czas, więc spokojnie. Na coś jeszcze muszę się patrzeć? Nie, to są tylko te cztery, co muszę ogarnąć. Dobra, maska. No jest tu nadal. Okej. Chyba na O, okej, był blisko. Za blisko. Okej, poszedł se. Tak jak chciałem. Spoczko. I ten tu jest nadal, więc dobrze. To jeszcze tu są jeszcze jakieś 3 czy 4 inne SCP do ogarnięcia. O, ale było blisko. Oni są tacy upośledzeni do patrzenia razem, że to jest szok. Ja nie wierzę. Jak rozumiem, jak sobie wyłączę, uśpię komputer. Nie działa właśnie. Dobra, włączmy to sobie w takim razie. Jest tu nadal maska. Ale to światełko jest fajne. Mogę latarki używać. O, ciekawe. Dobra, poszło se. Jest ten. Kurde, poszedł. Dobra, ten tu jest teraz. Spokojnie. Okej. Jak już wiem, jak to działa, to jest do ogarnięcia. Tu coś jest? Nie. Uuu, dobra. Dobra. Jest git. Trzecia, no teraz tego nie mogę popsuć. Ten se tu stoi pięknie, spoczko. Dogo se tu też pięknie stoi. Nie wiem, czy mi energii starczy, nie? Tak wątpię w to. Dobra, podszedł. I co tak po chwili... Tak po chwili mogę już wyłączyć, to dobra. Okej, nie jest źle. Ten tu cały czas stoi. I wystarczy, że kamera na niego patrzy cały czas? No nie wiem. Raczej nie. I to są te cztery, co są do ogarnięcia. Ale jumpscary w tej grze są też zajebiste. Takie przerwniki krótkie filmowe. Więc no, kozak. Się postarał Eleven nad tą grą. Kurde. Okej, trzecia jest spokojnie. <clears throat> Dobra, spróbujmy. Dobra, spróbujmy to wyłączyć, włączyć na nowo. Nie, to mi nie przywraca energii. Maska.
Muszę wpisać hasło. A jeśli się nie pośpieszę... WW 8R1. Dobra, jest dogo, to spokojnie. Dawajcie mi to. Jest tu, jest tu, dobra. Jest git. 18% to jest czwarta. Jak mogę tutaj niby nie zużywać tej energii tak bardzo? Mogę wszystko uśpić co najwyżej. Albo tą wentylację ogarnąć. Gdzie jest? Dobra. Wyłączę to. Dobra. Piąta. No muszę to teraz zrobić. No co jest? Halo? Dlaczego? Nie! Nie, jakiś nowy SCP, którego nie ogarniam. Co jest? Git, co się stało niby? Nie no, 30 sekund niecałe mi zostało. Co jest grane? Aż se w dodatki muszę wejść i zobaczyć, co mnie zabiło. Co to było? Łuzowego? Nie, ale tu nic nowego nie ma. Co mnie zabiło? Kurde, no prawie. Dobra. To sobie zostawimy ten odcinek. 17 minut starczy. Prawie zrobiliśmy, to może, nie wiem. Następny, trzeci odcinek zaczniemy od tego i noc trzecią i będzie git. Już ogarniam mniej więcej co i jak, tylko muszę ogarnąć, jak zmniejszyć zużycie energii. Bo to będzie problem. Więc dobra. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę i suba. Linki do gry i do kanału Elevena w pierwszym odcinku były. I do zobaczenia później. Pa, pa.